Jeden dzień przed wylotem do Londynu. Jutro Michalina wyjeżdża na 5 miesięcy do Londynu. Ja lecę z nią pomóc jej przewieźć rzeczy, jakoś tam, wiecie, wprowadzić się do akademika, bla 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 bla. Ale dzisiaj Michalina ma egzamin, jeszcze nie jest spakowana. Nie wiem, czy nawet prania Michalina nie będzie robić. Ale jeśli chodzi o mnie, to przede wszystkim nie mam filmiku na niedzielę, a muszę go dzisiaj nagrać, wyedytować i wrzucić. Jeszcze ogarnąć TikToki. Generalnie będzie dzisiaj chaotyczny dzień. Nie wiem, czy to jest początek vloga wyjazdowego do Londynu, czy jest to oddzielny, niedzielny filmik, ponieważ się nie wyrobiłam z nagraniem dzisiejszego, ale będzie się działo, więc stwierdziłam, że zabiorę Was ze sobą. Na razie plan jest taki, że ogarniam się mega szybko do pracy, specjalnie wstałam godzinę, prawie półtorej godziny wcześniej i przygotowuję sobie TikToki, które chcę dzisiaj opublikować i luźno chciałabym napisać scenariusz do filmiku pogadankowego, który chcę nagrać dzisiaj po południu, bo moim pomysłem jest nagranie w końcu podsumowania 75 Hard. I myślę, że będzie to szybki filmik do ogarnięcia i przede wszystkim szybki filmik do wyedytowania. Nie wiem w ogóle, czemu tak sobie wymyśliłyśmy, żeby jechać od razu po egzaminie Michaliny. Jesteśmy w tak głębokiej dupie, a lecimy na 5 dni, więc to nie tak, ja lecę na 5 dni, ona na 5 miesięcy. Ale to nie jest też tak, że nam się jakoś super śpieszy, po prostu źle to rozkminiłyśmy. Miśka zaczyna zajęcia we wtorek. No ale dobra, taką decyzję podjęłyśmy, dzisiaj będziemy się spinać. W sumie nie wiem, czemu ja panikuję. Chyba panikuję z tego względu, że widzę, jak Miśka jest jeszcze nieogarnięta. Bardziej stresuję się tym, że obiecałam sobie, że będę wrzucać filmik raz w tygodniu i co jeżeli dzisiaj nie przygotuję filmiku, a nie chcę ciągnąć ze sobą laptopa. Mamy troszeczkę gorszy czas niż bym chciała, jest 6:25, ale nakręciłam już jednego TikToka z książkami Ali. Dodam go sobie do wersji roboczych. Muszę też zwrócić tę książkę do biblioteki, jest mi strasznie przykro. I jeszcze waham się, czy jeżeli powiedziałam, że nie chcę zwiększać mojego fizycznego TBR-u, w związku z czym będę kupować tylko 5 książek na kwartał, czy książki, które wypożyczyłam z biblioteki, przeczytałam, podobały mi się i chcę je mieć u siebie na półce, liczą się w tych 5? Wydaje mi się, że tak, ale nie powinny. Jest tyle książek, które chcę kupić, ale już je przeczytałam i będę czekać do przyszłego roku. Albo do urodzin. Ale ta bardzo mi się podobała. Kompletnie mnie zaskoczyła. Będę robić jeszcze takiego TikToka o książkach, które nikomu się nie podobały, a ja oceniłam je na 5 gwiazdek, bo powiem Wam, że ogólnie oceniam książki w miarę nisko, w sensie czytam głupiutkie książki na jedno kopyto, dobrze się przy nich bawię, ale na końcu mam takie, no to nie było nic specjalnego, 3,5. Po czym raz na jakiś czas mam takie, nie wiem czy zasłużyła, ale chcę ci dać 5 gwiazdek i wchodzę na Goodreadsa i ta książka ma 3,25.
I mam takie, co jest ze mną nie tak?
Czy idziemy dzisiaj do biblioteki? Mogłabym dać tę książkę innym, żeby ktoś mógł ją pokochać tak samo jak ja. Ale mam ją do 8 lutego, więc mogę też zwrócić po Londynie.
Jedna osoba czeka na książkę Ali, więc zwrócimy ją dzisiaj, przed weekendem. Anyway, wydaje mi się, że TikToki prędzej i tak ogarnę, a nie będzie mi się chciało zrobić tego luźnego skryptu do 75 Hard, więc zajmę się przez pół godziny tym i lecimy do pracy.
Lekka zmiana planów. Okazuje się, że przyjaciółka do mnie wpada <laughs> ze swoją córką, więc lecimy po ciasto i do mieszkania, a później oddamy książkę, jak będzie czas. Wróciłam. Zakładam, że nie zdążę nagrać 75 Hard, ponieważ jest 15. Więc zamiast tego zaczniemy tu ogarniać i wyedytujemy te TikToki, żeby poleciało o normalnej godzinie. Później przyjedzie Daria, po Darii przejdziemy się do biblioteki i do bankomatu. I później będziemy patrzeć, jak Miśka się stresuje. To są ciasta, które... To nie są ciasta, to są ptysie z kremem i tartaletki królewskie, ponieważ jest koniec miesiąca i się okazało, że ja dopiero jutro dostanę wypłatę, a myślałam, że dostanę ją wczoraj. Więc lecimy na ostatkach. Dobra, przebiorę się. Mam też jedzenie do zjedzenia. Kurwa mać, jesteśmy w dupie. <laughs> Na całe szczęście nie jesteśmy jednak w tak wielkiej dupie jak Michalina.
Jak ci się podoba to, co mam spakowane, czyli całe jedno wielkie nic?
Nieźle. Myślałam, że będzie u mnie burdel, jak wrócę, tak szczerze. To są <laughs> książki, które bierzesz?
Nie, stąd muszę wybrać jedną. Z tym wyborem też mi zaraz pomożesz. Kto się nie wyprowadzał za granicę na 5 miesięcy, ten się nie odzywa. <laughs> Odnośnie mojego burdelu.
Tak naprawdę nie jest to syf. To są po prostu dużo się dzieje.
Tak, bo zaczęłam wyjmować rzeczy, żeby nawet jak ich jeszcze nie wkładam, to żeby już były tu. Jakby to są same opakowania, a wszystkie leki są w tej.
Chcesz jeszcze jeden paracetamol? Dobra, co ci mam pomóc?
Dwie decyzje. Po pierwsze, odnośnie portfela. Normalnie na wyjazdy biorę ten portfel, żeby nie musieć wszystkiego przenosić, no nie?
Mhm.
Pozostałe karty, których nie biorę z tego i wziąć ten portfel, który mam normalnie, który noszę.
Ja bym tak chyba zrobiła, to 5 miesięcy. Lepiej, żebyś miała ten portfel, co lubisz.
No, jeszcze zastanawiałam się nad tym, tylko że on jest duży i może mi przeszkadzać, że jest tyle ten.
No.
Dobra, czyli mówisz, że przenosić.
No tak.
Też zastanawiałam się, czy brać prawko. Dostałam czajnik i w nim.
Szoty? Nie, źle. Ja ci chciałam zaproponować te z Glimbaxu. Dwa plastikowe, żebyś mogła sobie... Bo to, wiesz, 15 ml.
A.
A mamy dwa, więc nawet nie musiałabyś.
Mogłabym z kimś pić szoty.
Tak. A tutaj dostać i też dwa.
Ale... Oczywiście. Bo to zestaw mamy i taty do sanatorium.
No właśnie.
To, ale zapakowała i powiedziałam, zaczęła je wypakowywać i mówię, co robisz? A ona, zabieram ci te kieliszki, ja czemu ona?
Pojedziemy do sanatorium, moja droga.
No. I była taka, chcesz, żebym ci je zostawiła?
Z tych wszystkich książek chcę wziąć jedną.
Michalina, czemu masz tutaj Teenage Dirtbag masz na Wattpadzie?
Wytłumaczę ci wszystkie moje...
Okay. No ja wiem, że to jest twoja cozy książka.
Tak. To jest moja cozy książka, ale jest na Wattpadzie, więc zawsze ten.
Mhm.
The Kingsman. Też lubię do niej wracać ogólnie do tej serii, więc znowu taki cozy bardziej faktor, ale przeczytałam ją. Minus, nie wiem, czy mogłabym ją pobrać nielegalnie. <laughs> Virgin Suicides po prostu jest cienka.
Pożyczę ci Joe Room.
<laughs> Jest cienka i to byłby powód, który by mnie zmusił do przeczytania jej w końcu, jakbym to była jedna książka, którą posiadam.
Ale bardzo ładna okładka. Ładnie by jako element dekoracyjny.
Bardzo ładna książka.
Oglądam teraz tą Millie i ona... Obejrzałam dwa razy, jak się wprowadzała na pierwszy rok i na drugi rok do akademika, jak przyklejała te plakaty i miałam takie, ciekawe, że też tak zrobisz. Nie mogę się doczekać, jak założysz swój kanał i podzielisz się.
I zrobisz room tour.
<laughs> Tak.
Dostałam je od ciebie na święta, więc na nie...
Wiem.
Przez to, że są najnowsze, to jestem taka najbardziej excited, żeby je przeczytać. Ta jest prosta, więc byłaby tak odpoczynkiem faktycznym i odmóżdżeniem. Ta, słyszałam, że jest bardzo ładna i taka, że ludziom po tym się robi miło na sercu. I sobie myślę, jakbym miała cięższy okres. To taką ładną, przyjemną na sercu też fajnie przeczytać. Ta jest po polsku. To jest jedyna z...
Boisz się, że będziesz tęsknić za językiem?
Boję się bardziej nie, że będę tęsknić za językiem, tylko że będę zmęczona tym, że cały czas jest wszystko po angielsku i tak jak teraz żyję w Polsce, mówię po polsku i robię wszystko po polsku, no to wolę zdecydowanie czytać po angielsku, ale że mogę być taka, że cały czas muszę myśleć i tłumaczyć sobie wszystko i tak dalej i mogę być zmęczona i mogę mieć takie, dobra, po prostu mam ochotę poczytać coś po polsku.
Bo ja bym wzięła po pierwsze wszystkie.
Wszystkie. <laughs>
Po drugie, ja się zastanawiałam, ile książek wziąć na wyjazd. <laughs> Jadę na 5 dni. Stwierdziłam, że wezmę Kindle, więc mam tam z 15 książek.
No ja biorę tableta, więc na tablecie jak coś będę mogła czytać.
Ale boisz się, że się nie spakujesz?
Tak.
Czy... To ja bym... Bo je można wziąć po prostu do torebki, no nie? W sumie nawet do ręki. Więc ja bym je zostawiła na ostatni ten, żeby zobaczyć, czy coś... Dwie książki myślę, że możesz spokojnie wziąć. Czy ja mam ci coś pomóc, czy mam cię zostawić w spokoju?
Myślę, że jeszcze chwilę będę zbierać się, a później mogę potrzebować pomocy, żeby przemyśleć, jak to układać.
Kiedy pyta kawa?
Chętnie.
I przynosi mi te mocne dopio. Więc chyba plan jest taki, że spakujemy mnie, żeby ktokolwiek w tej rodzinie był spakowany. Ja jadę na 4 pełne dni, piątego dnia rano wracam. Dwa doły, w tym jeden wezmę na siebie. Czarne, prążkowane, delikatnie, delikatnie rozszerzone spodnie. I drugi to będzie niebieski jeans. Niebieski jeans. Na pewno potrzebuję moich golfików. Wezmę jeden ten i jeden ten.
Jest to dla mnie nienormalne trochę, że się wyprowadzam za granicę I przez to nie mogę się, pakując się, nie mogę się wyzbyć takiego odczucia, jak normalnie się jedzie za granicę, czyli mam takie, ale czy na pewno założę te spodnie, czy na pewno założę tą bluzkę i później mam takie, jedziesz na 5 miesięcy, może ci się przydać. Mam takie, w tej bluzce w sumie nie chodzę aż tak często i później mam takie, tak, ale jedziesz na 5 miesięcy, weź więcej niż 3 bluzki. <laughs>
Dobra, Miśka powiedziała, że może pójdziemy na musical, więc biorę jednak gładkie spodnie, nie te czarne dresowate. Widzicie różnicę materiału? Subtelna, ale jest. Jeśli chodzi o takie ogólne rzeczy, na siebie założę bluzę, dwa t-shirty, dwie koszule i mamy jeszcze pół plecaka wolnego. Pierwsze 2 dni spędzam w hotelu, więc wezmę tylko jeden ręcznik, taki troszeczkę większy, ala do twarzy. O taki. Jak będzie trzeba, to u Michaliny nawet się nim cała wytrę. I Daria napisała, zadzwoniła, że będzie za pół godziny, więc w tym czasie trochę ogarnę pokój.
Strawberry Island, saffron hair.
Jutro do samolotu nie będę się malować, więc całą tą kolorówkę mogę zapakować. Nie wiem, czy to nie będzie lecieć. Zobaczymy. Na noc jako krem do twarzy i jako krem do włosów olej rycynowy. Pastę do zębów biorę dużą, bo nie mam małej. Krem pod oczy, końcówka dezodorantu, tam będę mogła go wyrzucić. Pierwsza walizka za nami. Jeszcze tylko
3.
3. Ogólnie <coughs> były u mnie dziewczyny. Jest 18:30, więc nie zdążę oddać książki do biblioteki. Ktoś, kto chciał wypożyczyć Not in Love. Przepraszam, oddam w poniedziałek. Miałam też zrobić obiad, tego też nie zrobiliśmy. Miśka za to ma update, prawie skończyła się pakować.
Zostaje mi tylko podręczny.
I'm scared of the things that aren't even there. Book in a jam jar.
Tablet i Apple Pencil, słuchawki Sony, AirPodsy.
You're making me feel like
Dobra, jest 19:11, nie wiem, gdzie ten dzień ucieka. Zaraz muszę usiąść do laptopa i edytować to, co oglądacie. Jestem taka zmęczona i głodna. Więc wyjemy z lodówki resztki warzyw, które mam.
I'm grasping for air. You say you don't need
Muszę przyznać, że nie jest to nic specjalnego. Jeszcze się zastanawiam, mam takie stare tortille. Nie jest to najładniej zawinięte. A jak smakuje? Może być. Jadłam lepsze rzeczy, ale jest git. Let's go crazy, crazy, crazy. Mam dość.
Why do I want you?
Udało się, misja zakończona sukcesem. Jest za chwilę 21. Ja jestem cholernie, cholernie zmęczona, więc idę się wykąpać. Tylko może wcześniej ogarnę kuchnię, bo tam zostawiłam syf.
Be my botanical, botanical baby, my botanical. You.
Nie będę udawać, mam dość. O mój Boże, co jeszcze muszę zrobić? Jeszcze się nie odprawiłam, jeszcze nawet nie wzięłam mojego paszportu. Prostownicę muszę wziąć, ale będę rano pewnie prostować włosy. Pewnie przydałoby się, żebym coś jeszcze nagrywała, ale chyba nie mam na to siły, nie chcę tutaj wpuszczać negatywnej energii. Całe szczęście, że udało mi się wrzucić TikToka na co czytam. Dzięki temu mogę sobie odhaczyć na moim miesięcznym bingo, że 2 razy w tygodniu wrzucałam na jakichś social mediach content. Jeszcze rośnie mi ósemka i tak mnie tu boli wszystko. 2025 to zdecydowanie nie jest mój rok. Nie wiem, jak często muszę to powtarzać, ale czuję, że jest to istotne. Wskoczę pod prysznic, widzimy się za chwilę. Okazuje się, że muszę też koniecznie ustawić nową playlistę, bo już połowa piosenek mnie nudzi i je przewijam. I byłam pod prysznicem i miałam takie to bym przełączyła i to bym przełączyła. Nie wiem, czy widać, zaczynam panikować. Albo robię to cały dzień, sama nie wiem. Myślę, że będę się żegnać, chyba że coś ciekawego się wydarzy, wątpię. Zachęcam Was do obserwowania mnie na różnych innych platformach. Mam nadzieję, że się dzisiaj dobrze bawiliście, mimo że nie miałam najlepszego stanu umysłowego. Ale dzięki, że byliście dzisiaj ze mną, że dotrwaliście do końca. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki.